Witam wszystkich zgromadzonych na jedenastym już rybnickim orszaku Trzech Króli. Moi kochani, to piękne świadectwo naszej wiary. Dzisiaj w sposób publiczny manifestujemy naszą wiarę w Jezusa, który ukazał się całemu światu jako Zbawiciel. Dziękujemy za tę Jego wielką łaskę.
Niech się zakończą te, te wszystkie kryzysy, pandemie, kryzysy energetyczne, finansowe. Niech to będzie rok właśnie takiego Takiej zmiany na lepsze dla nas wszystkich.
Każdy wie, czego najbardziej potrzebuje i czym to Dzieciątko Jezus powinno nas w naszym życiu obdarzyć. Tego, tego Wam wszystkim życzę. Wszystkie wioski z miastami błogosław i tego błogosławieństwa naszej dzielnicy, jak i całemu miastu serdecznie życzę.
Schyl czoło swe i padnij na kolana po nocy tej. Zbawiciel zrodził się. Ta święta noc, ta noc, ta święta noc. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty, ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.